Out small to a real bond, 'cause we're brothers first. 'Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Siema, siemano, mamy poniedziałek rano, mały kociołek. Jak zwykle w dni robocze pracujące, pierwsze po powrocie gmina, starostwo, druga gmina, drugie starostwo, bank. Wszystko trzeba objeździć, pozałatwiać. Jadę teraz prosto do PGE, do Radzynia. Tam muszę załatwić, że licznik będę przenosił na ścianę zewnętrzną. I byliśmy rano też w składzie budowlanym, tam przywieźliśmy regipsy na ścianki działowe do tego, do toalet, geberyty dwa, tak więc po powrocie pewnie tam zajedziemy zobaczyć, jak i efekt z całego dnia. Kuba coś tam walczy w tej 30 z elektryką, całą wiązkę kupiliśmy nową, źle zajechałem przez to, że się zagadałem, miałem jechać zatankować, a podjechałem pod sklep. No ale to nic. Pokręcę się trochę jak coś w czymś i zaraz podjedziemy. Także jadę na Radzyń, tam w Radzyniu mam się spotkać też z nowym prawdopodobnie pracownikiem do Niemiec. Chłopaki tam w Niemczech dwóch pojechało na nową budowę, też dzwonią od rana co i jak. Mieszkania trzeba załatwiać i wszystkie tam jakieś formalności, nieformalności. Także taki mały kociołek jest, ale lubię takie kurwa kociołki, właśnie wtedy się czuję, że żyję. I działamy dalej. Będę się odzywał. Tak, specjalnie pokazałem szybę mokrą, bo trzeba dodać, jest to bardzo ważna rzecz, że u nas pada. Wiem, że gdzieś tam w niektórych rejonach jest gorzej z padaniem, z opadami, a u nas przepaduje. I tak, zamówiłem dzisiaj 500 kilo mocznika bez inhibitora i siarczan magnezu i wjeżdżam z tym jeszcze na Pszenżyto. Nie wiem kiedy, pewnie w sobotę widziałem, będzie pierwszy dzień po deszczach. Albo jutro jest taka przejściowa pogoda, bo dzisiaj ma cały dzień tak mżyć, no to nawet nie mżyć, to taki fajny deszczyk jest, nie? On fajnie zwilży. Jeżeli nie będzie rosy na tym, to jutro wjadę, ale wątpię, żeby to się udało. Także jeszcze mnie czeka kilka zabiegów, jednak z opryskiwaczem trzeba będzie polatać, ale myślę, że warto. Pójdzie siarczan, pójdzie mocznik w 10% stężeniu. I co jeszcze chciałem pochwalić, że każdy dzień zaczynam od kilku tygodni już na siłowni. I zarówno w Niemczech, jak i tutaj widać już pierwsze efekty, jestem zadowolony. Pierwsze zakwasy minęły, tak więc już tutaj wszystko idzie rytmicznie. No i dzięki temu, albo przez to, nawet kropli alkoholu, piwa, nic, zero, ku uciesze mojej niedocenionej małżonki, ale znowu koledzy się poobrażali, ale to nic.
Zrozumieją na pewno. Ja mam taką zasadę, że jeżeli zacznę ćwiczyć, tak już alkoholu w usta nie wezmę. Także tego się trzymam zawsze. Cieszę się, tak się chciałem tylko podchwalić. Jedziemy dalej. Zaraz będę przejeżdżał koło tego, koło czego? Koło Teksasu. Nic się pewnie nie zmieniło od niedzieli, ale będę zerkał, tam wjadę jeszcze z mocznikiem. Był plan robić saletrę, 100 kilo saletry sypnąć chociaż. Na 25 hektarów to byłoby 2,5 tony, to jest jakieś 2400 chyba trzeba byłoby zapłacić za tonę, 5 ponad tysięcy, 6, przeszło 6 tysięcy. No i te działanie tak gdzieś po tygodniu, później jakby przyszły susze, to może tylko zaszkodzić. To stwierdziłem, że zrobię tak, pierwszy wjazd teraz mocznikiem, opryskiwaczem w stężeniu 10%. Chciałem to zrobić jutro i w sobotę ewentualnie powtórka z rozrywki, drugie 500 kg dokupuję, tam za 1500 to będzie 3 i będzie łącznie jakieś 20 kg składnika dolistnie podanego, który zadziała od razu w przeciągu 2 dni, praktycznie w 100% bez strat. No może będzie straty, też są straty na pewno, ale przez liście pobierany jest od razu, a przez korzenie może być to utrudnione przez nieuregulowane pH. Tam niby na Teksas dawałem wapno na jesień i to nie mało, bo poszło dwa tiry. Dwa tiry na 11 hektarów to jest kurde 5 ton wapna i to wapno dałem dobre z Nordkalku, mielone, kredę. Także ono po prostu jeszcze musi odczekać, musi zadziałać, nie zadziała tak od razu. Gdzieś tam jest na pewno pod korzeniem już dostępne, ale to jeszcze za mało. Tam trzeba w ciemno, nawet nie ma co robić tych. Ja tam zresztą robiłem raz, no, po całości gospodarstwa robiłem badania gleby i mniej więcej wiem, na czym tam bazowałem i wiem, co dawałem przez ten czas i wiem, ile tam mogło się odbić. Niewiele. Tam trzeba wapno, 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 jeszcze raz wapno. Po 3 latach zrobić dopiero jeszcze badania, zobaczyć, jaka będzie różnica, bo to nie zadziała od razu. Tak mi się wydaje. A deszczyk pada. Jeszcze chciałem dodać tylko, że nie to, że się szczypię dać saletrę albo dać więcej od razu. Chodzi o to, że ten rok on nie rokuje. Ten sezon nie rokuje na to, aby były jakiekolwiek dobre ceny za te zboża. W tej chwili u nas pszenica jest po 700 złotych dla ryczałtowca, 650 netto dla watowca. Wczoraj takie dostałem informacje, świeże informacje. No i gdzie tutaj kurwa robić koszty? Na czym? Kiedy to się odda? No to ja się boję, że ja w ogóle na zero nie wyjdę. I dlatego wszystko jest cięte. No niby było porobione, było odchwaszczanie, jest grzybówka, jest tam 200 kilo poszło z saletry. Mijamy Teksas właśnie. Są takie pasy. Ja nie wiem, czy ja omijaki robiłem opryskiwaczem, czy co? Jakieś takie dziwne te pasy.
Jak boisko piłkarskie. W tym roku bardzo kalkuluję. W tamtym roku poszedłem na grubo. 500 kilo poszło głównie saletry, mimo kosztów dużych. Pełna ochrona, regulacja, grzybówki, T1, T2. Nie wiem, czy nie było T3. Nie, T3 chyba nie było, było T2. Aminokwasy jakieś, siarczan magnezu. No było wszystko, robaki, kurwa, nie robaki, no co tylko trzeba było, jeszcze więcej porobiłem. I co? I gówno z tego było. A w tym roku znowu liczę trochę oszczędniej, ale mimo wszystko też robię to, co tam być powinno. No myślę, że takie uzupełnienie mocznikiem może nie będzie jakiejś spektakularnej różnicy. Tutaj mam kawałek pola jeszcze, nie widziałem go wczoraj, ale jest, okej, pszenżytko rośnie. Lepsze jak gdzie indziej. Może nie spowoduje spektakularnej różnicy, ale będzie zdrowsze te zboże. Może wyda lepiej trochę tego plonu. Ale czy ja to będę mógł sprzedać w jakichś dobrych pieniądzach w tym roku? Szczerze wątpię. Jeżeli mi pszenżyto będę kupować po 500-600 zł, no to kurwa, to jest... Przez gardło nie chcę nawet to przejść. I jeszcze te ekoschematy i to wszystko. Zniechęcony jestem strasznie, ale nie to, że się poddaję. Trochę inaczej, ale działamy dalej. Właśnie załatwiłem PGE, czyli mam już złożoną prośbę o przeniesienie licznika na ścianę zewnętrzną. To już taka proforma, tylko przyjdzie na pewno zgoda. A uświadomiłem sobie jedną rzecz, dlaczego u mnie na Teksasie są żółte pasy wzdłuż. I tak teraz sobie przypomniałem jedną rzecz, że ja wracając z Niemiec, siadłem na opryskiwacz, pojechałem pryskać i się okazało, że Kubuś Puchatek pryskał rzepak wcześniej i uszkodził jedną tą dyszę, tą trzysekcyjną, całą tą główkę, pękła mu i złapał na trytytki. I mimo wszystko, i to była gdzieś na tym drugim ramieniu ostatnia i całe jeszcze ramię było te składane dalej i na tej dyszy traciło ciśnienie silnie. I ja widziałem, że to tutaj leciała woda, kapało mocno, a tam pryskało mniej przez to wszystko, no bo tu ciśnienie uciekało. I to jest właśnie te pasy z tego ostatniego ramienia, że było mniejsza dawka tak jakby poszło, albo praktycznie taka minimalna tego siarczanu magnezu i stąd to się wzięło. Teraz sobie już wiem. Ja dzisiaj rano kupiłem, jak byłem po te regipsy, kupiłem dwie właśnie dysze nowe.
I już będę wymieniał przed jutrzejszym wyjazdem, ale mimo wszystko teraz wiem skąd przynajmniej się to wzięło. Także Kubuś, trzeba było mnie poinformować, że dysza była rozwalona jedna. No, wszystko pozałatwiane, tylko teraz trzeba będzie odbierać dokumenty. Raz, jedna za tydzień, drugie za dwa, a my jesteśmy przy 30. Przy 30 okazało się, <clears throat> że chłodnica jest szrot.
Tutaj masz zaznaczone markerem. Tutaj?
Tu cały spód wywaliło.
Tak, i z drugiej strony jeszcze. Czekaj, gdzie?
Ona była już lutowana.
A tutaj, cały dół.
Ten tunel, jak się kupuje nową, to z tunelem jest czy bez?
Chyba bez. To trzeba będzie przekręcić.
No i będzie nowego typu, a to jest starego typu. Czyli trzeba od razu przewody nowe, tak?
No raczej tak, no bo tu ja brałem przewody, ja je...
No ale to jest przewód do starego typu, tak?
To był do nowego, tylko ja go musiałem przyrzeźbić do starej chłodnicy.
A. Skracałeś go?
Tak, i tu pod innym kątem go puściłem sobie.
No to chuj, pewnie gdzieś przewody wezmę. No i instalacja jest nowa, puszczona cała. Wszystkie światła już są powyprowadzane, ładowanie. Co tam? Kierunkowskazy. Tylko przerywacz jest starego typu, stary, no ale migać miga. Nie wiem, jakieś tam światła świecą. Przód jest powyprowadzany, tylko zakładać maskę i kabinę, oj, maskę i lampy i wyjazd.
Guzik mocy.
Co?
Guzik mocy, to z klaksem.
A no. No i tyle. I trzeba ją wyjeżdżać już w cholerę i Władka pewnie tutaj damy, bo naszego Władka trzeba spinać. Bo bidny już się... Nawet już tam przeszkadza, bo trzeba tam fundament pod komin kopać. Idziemy do majstrów jeszcze zobaczyć, co tam wyrzeźbili. A byłem jeszcze w Parczewie, musiałem leki wykupić dla synka. A tutaj tak przyjechała ta dostawa, o której mówiłem dzisiaj, na pszenżyto. Ach. Ponoć bardzo dobra rozpuszczalność i będę to stosował w dawce 10 kg na hektar i jakieś 20 kg na hektar, 18 dokładnie, bo będzie 10% roztwór, 180 litrów na hektar wody polskiego tego pulera, mocznika. I to kurczę, widzicie, no napierdziela deszcz. Już się błoto na podwórku zrobiło. Nie wiem, czy ja jutro z tym wyjadę. Raczej marne szanse, nie może być mokrych liści. Tutaj przyjechał Styropian ocieplonko już na biuro. Ale w tym tygodniu pogoda nie pozwoli tego zrobić. Ale jak pogoda nie pozwala tego robić na zewnątrz, to działamy w środku. No, a w środku już mamy zarys pomieszczeń, kabin. Cały stelaż zrobiony, już jest regipsowany od środka i myślę, że do wieczora będzie skończony. O, a tutaj te dwa gebryty, o których wspominałem, <laughs> udało mi się kupić w bardzo dobrej cenie, bo za nieco ponad 800 zł cały kompletny. No i tak jak widać, dwie sztuki jeszcze nie otwierane. Nie wiem, czy będziemy otwierać. Czy to jest sens? Czy to sensu nie ma? Co tam zobaczymy? Kto to gebrytu nie widział? Czy tak otwiera? No i co, kurwa. Muszla jak muszla, no co tu dużo pierdzielić. Ale deszcz. Od razu jak już jestem, chuj tam, że trochę zmoknę. Powiem wam, taki letni deszcz to tylko przyjemność. O, kupiłem te dwie dysze, jedna na zapas, drugą trzeba przykręcić. Ale to nie wszystko, bo ostatnio nie wspominałem, a pryskałem po obiedzie. I jak to po obiedzie, nie? Jest śrubokręt jest. Tak, jest. To jest jeden komplet z o-ringiem. To jego zostawimy tu. Śrubokręt pójdzie tu. A ten komplet z tym o-ringiem założę na szybkości. A śrubokręt i tutaj był. Lubię, jak już byłoby zrobione. O, co się stało. Wygło. Wygło mi siłownik. Jadę może jeszcze dzisiaj prostować na prasę. Myślę, że się wyprostuje. Cholercia wie, to jest z tamtej strony od ostatniego skrzydła zahaczyłem. A tak. To. A nie było tych trzy drożnych. Musiałem kupić jedną drożną. No ale chyba nic to. Pasuje, pasuje.
Oryng. Ta, ta, da. O, pięknie. Wspaniale. I już wiem, że coś tam do przodu poszło. O kroczek chociaż. Słabo się operuje jedną ręką. Ale damy radę. O, i już. Dysze mam wszystkie. Tylko ten siłownik muszę jechać zrobić. A i Władka będziemy wyciągać. Władka będziemy wyciągać, dlatego że tutaj będzie trzeba wyrobić ten fundament, wylać. Będzie przeszkadzał. A ostatnio sobie jeździłem po lasach tym wehikułem, powiem wam, popierdziela się nieźle. Kurde, dziurkę mam tam, muszę ją zalepić. A, Dniepra. Czego nie odpaliłem Dniepra? Też próbowałem po obiedzie. Kopnik mi się złamał. Paliwo zalane, świece sprawdzone, prąd jest, chęci są, siła w lędźwiach jest, a jeździć się nie da, kurwa. To z zapychu go nie będę palił. Idziemy podejrzeć, co tam Kuba odpierdziela. Fajka w zębach jest, jeszcze wąsa ci brakuje, kurwa, Kuba. Coś ty to wymyślił?
Mocowanie do wiatru od tego.
A, nie było?
Było popieprzone.
Czarnym pieprzem. Lampa jest cała, żarówki są? Czy jechać kupić?
Tutaj te żarówki są do lamp. Patrzyłem na krótkie działanie.
Dobra. A ta głowica to co to za głowica? Zapomnieliśmy zamontować gdzieś? Nie, to z Władka pęknięta, tak? To do Pawła.
To było takie coś już. I to idzie tutaj. I to jest jako zawias.
Czaj. Tak jak widać. <clears throat> Nowa chłodnica. Różni się tym, Że ma proste rurki na wyloty, a ta ma pod skosem wypuszczono w dół, a tamto w górę. No i trzeba będzie przełożyć tunel. I dlatego też musiałem kupić nowe węże. O. I dzisiaj przy dobrych wiatrach 30 wraca do swojego właściciela, aby go cieszyć. To jest nasz akumulator, nie?
Nie, tu stoi od niej czarny.
Ten czarny?
Tak. Bo te są z premiumki.
Trzeba go ładować. No.
A ten, nie wiem, trzeba sprawdzić, bo on się ładował, ja go podłączałem.
Dobra, sprawdzę, jak coś to podłączę. Dobra, chłodnica zainstalowana, światła zrobione, instalacja puszczona, palimy, wyjeżdżamy, oddajemy, niech testują, zobaczymy, co będzie. Daj mu na zimnym! Sprawdź ładowanie.
Powolutku coś tam robi. Kontrolka się jeszcze świeci, ale może jak dostanie obrotów, to zgasi.
Świeci się?
Nie wziął spód.
Nie, nie ma. Nie ma ładowania, kurwa.
Jeszcze też nie używam.
Mamy do wymiany tego grata. Prądnica jest, łożyska są wywalone, słychać jak trzeszczy. Tu jest wywalona końcówka. I w ogóle jest 1 V tylko wytwarza na mierniku. Tak więc idzie do wymiany. Nie wiem, czy dać alternator, czy dać prądnicę, bo on ma tutaj jakąś tą instalację taką dziwną, że jest ten przekaźnik. No alternator to się podłącza tak, że idzie jeden kabel do kontrolki, a drugi kabel do akumulatora i to wszystko, ale tutaj jest coś inaczej trochę. Nie wiem, jak to będzie działało. Cała instalacja jak będzie działała. Ale powinna działać. Nie, Kuba, trzeba te sprzęgło jeszcze podciągnąć, kurwa.
No to zobaczymy.
Dobra, myślałem, że pojedzie dzisiaj do klienta, ale nie pojedzie, bo tak, alternator. Znaczy tak, dajcie znać, czy prądnicę jak się na alternator wymienia, to wystarczy puścić tylko tutaj jeden kabel do żaróweczki, drugi do akumulatora i to już ma działać, czy tu jeszcze jest jakaś większa przeróbka w związku z tym regulatorem napięcia. A jak nie, to kupię drugi, prosty ten, jak on się nazywa, prądnicę drugą. No i sprzęgło jest jeszcze do naciągnięcia, bo ciągnie w tej chwili, już nie będę wyjeżdżał, skoro ciągnie, to nie będziemy tam się męczyć. Jest już piąta godzina, kończymy na dzisiaj. Jutro będziemy dalej gdzieś tutaj sobie ten. Jest jeszcze do wymiany kranik ten, bo gdzieś sączy wodę. Poza tym wycieków na razie nie ma, ale to też praktycznie co on był odpalony na chwilę. Na chwilę obecną jest zalany wodą do sprawdzenia. Później płyn. Światła wszystkie działają. Weź, Kuba, poprzekręcaj tam.
No, kierunki być powinny. Są z tyłu światła. Światła z tyłu jeszcze włącz. Są. A, i te na dachu są. No i ładowanie. Prądnica jest do dupy, ona aż się telepie. Tam słychać, jak łożyska się rozwaliły, no. Luz. Na kole.
Grzechoty normalnie.
Grzechotka to jest. Także dajcie znać, jak pomożecie, to będzie mi łatwiej. Albo prądnicę z powrotem, albo alternator, jeśli to jest bez jakiejś tam większej ingerencji. I jutro idzie do klienta. A my, o, pogoda barowa. I na trzeźwo spędzamy ten czas. Idziemy zobaczyć jeszcze na pożegnanie, co tam majstry naodpierdzielali w środku i kończymy. No, może słabo widać, ale już jakieś tam kabiny są dwie opłytowane. Powypuszczać. Tu jeszcze pójdzie wełna do wygłuszenia wszędzie, dlatego nie jest z każdej strony obite. I tak to będzie wyglądało. Jedne drzwi się będą otwierały na ścianę, a drugie na okno. Klamki będą przy sobie, a tutaj będzie włącznik do świateł i to wszystko. Światło słabe. Tu jeszcze siatka na elewację. Tu membrana chyba została. Dobra, kończymy ten dzień. Trzymajcie się i do jutra. Na razie.